Już patrzymy sobie tutaj, jak to wygląda u pani, pyta pani Aga. Czy ten związek ma sens? Spójrzmy sobie tutaj. Karty pokazują taką trudną sytuację. Z jednej strony jest coś, co trzyma jego przy pani na zasadzie jakiejś tutaj w pewien sposób potrzeby, takiego zaangażowania, ale obok tego jest dużo, dużo spraw takich bardzo, powiem, trudnych. Dużo takich rzeczy trudnych. Ponieważ to nie jest analiza związku, tylko to, co będzie. Karty pokazują, że następuje jakieś rozstanie, odejście, a potem tak jakby próbował ten mężczyzna panią manipulować i po prostu na pani decyzję, tak jakby pani próbowała wrócić do tej relacji. Spójrzmy, co mówią karty anielskie, jaka jest rada z kart anielskich dla pani na najbliższy czas. Archanioł Gabriel, właśnie kartę rodziny, kartę tutaj dobrych rzeczy. Jest karta właściwie błogosławieństwa, natomiast jakby przesłanie z tych kart jest takie, że zastanów się, zastanów się na dłuższą metę, tak patrząc bez kart, ja nie widzę rozstania, tylko tak jakby pani musiała podjąć decyzję, tak jakby pani była jeszcze nieprzygotowana do tego, żeby podjąć decyzję, ale karta jest przepiękna. Pozdrawiam.